Witam wszystkich bardzo serdecznie. To ja, Scientist, a wy oglądacie Let's Play e, Silent Hill trójki. Dlaczego trójka? Ma mnóstwo poziomów trudności, jest jedną z prostszych części. Także dlatego ją wybrałem. E, jaki genialny stoper mam? Mój stoper to telefon. Jest to bardzo proste do zrozumienia. Telefon jest bardzo uniwersalnym narzędziem. Znaczy narzędziem, no. Urządzeniem, które może służyć do wszystkiego. Nie możesz przejść. Rozumiemy to. Nie. Nie wiem. Dlaczego nie może przejść przez kartony? Mamy coś w ekwipunku. Nóż do samoobrony. Nigdy go nie używała, ale teraz. Jak to teraz? Co się takiego stało teraz? Boisz się może tego detektywa? Tak, to jest twój powód. Jestem pewny, żebyś go zabiła, gdyby ci zagroził. Eee, a gdzie jest tutaj? Czy to jest, nie wiem, dach tego miejsca, czy co? Że nie mógł zaparkować tutaj. Jaki jest powód twojego problemu? Klasycznie zablokowane. Tak będzie z większością przejść tutaj, ale... Ale nic użytecznego, dokładnie. Większość takich miejsc będzie bezużyteczne, kiedy będą zablokowane, także nie przejmujcie się, jeżeli jest zablokowane, to oznacza to po prostu, że nie jest to wam do niczego potrzebne. Znaczy nie, nie kiedy jest zablokowane, kiedy zamek jest zatrzaśnięty. Albo rozwalony. Dziwne odgłosy dobiegają z tego pomieszczenia. Zobaczmy, co się kryje. Ten pistolet jest tu z konkretnego powodu. Nie wcale dlatego, że twórcy go umieścili. Cóż to za potwór? Pewnie myślicie, że będę musiał zaraz odłożyć herbatę, którą piję i bić się z nim.
Nic bardziej mylnego, gra zrobi to za nas. Pokaże nam, jak bić, jak uderzać. Co robić z takimi potworami.
What the hell is this thing?
Nie wiem, jest pewnie jaki... Je, masz jakiś bestiariusz. Poszukajmy go. Nie widzę. To najwyraźniej nie ma nazwy. O, od dzisiaj się nazywasz Potwór. Co ty na to? Będziesz potworem. Przez całą rozgrywkę. Bo Heather tego chce. Na. Potwór to takie bardzo fajne i wszechstronne stwierdzenie. Można nazwać potworem kogoś, na przykład kto jest w więzieniu. Wtedy jego czyny są potworne i nie do zniesienia. Tak przynajmniej się wydaje. Że jeżeli ktoś jest potworem, to jest właśnie taką bardzo złą osobą. Jeżeli mówimy to oczywiście właśnie w kontekście osoby. Znowu tu wróciłem, nigdy mi się to jeszcze nie zdarzyło. Nasz się tak znowu powrócić. To połączenie słów. Polecamy się na przyszłość. Mapa. Kliknij w tę mapę, dziękuję. Mapę centrum handlowego. Spolszczone bez O E. No, ale spolszczenie i tak dużo daje, no. Powiedzmy, nie muszę się bawić w tłumaczenie. Oczywiście nie mówię, żebym sobie nie poradził, ale... Exit. Dlaczego mi się wydaje, że to wyjście... Jak to ciężko? Ja tam nie widzę ża- w żadnym w tym problemu. No, żadnego problemu w tym, w tej czynności, którą miałabyś wykonać. Słyszę kolejnego potwora, tylko dla oryginalności to będzie potwór dwa. Co ty na to? Uderzył mnie! Nie wolno! Brzydki potwór! Brzydki potwór! Giń! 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 Tak, to będzie potwór dwa. A dlaczego? Bo poznaliśmy go jako drugiego. Ach. Ciekawe, kiedy się pogubię z numeracją. Jestem pewny, że ten dzień nadejdzie.
Fajnie. Zwracajcie moją uwagę na te drzwi. Na pewno do nich przejdę. O, świetnie. Kolejny zapis, z którego nie skorzystamy. Napój, napój leczniczy. Cóż to takiego? Napój leczniczy. Eee, może później? Coś wpadło pomiędzy paletę a podłogę. Myślę, że to mógł być klucz. Mógł być klucz... No... Za dużo bólu. No cóż, ból bym zawsze napisał przez ukreskowane, ale twórcy tłumaczenia już ma... nie. No to mamy zaznaczone na mapie, że tu mamy cel. I to jest fantastyczne. Jeżeli nie wiecie, co zrobić ze swoim życiem w tej grze, to wiedzcie, że cel zawsze jest zaznaczony. I waszym celem zawsze będzie no, zrobienie czegoś, żeby wykonać to zadanie. Czyli jak nie wiecie, co robić, to szukajcie rzeczy, które by mogły pomóc w wykonaniu tego zadania. To zawsze pomaga. Tak, zamek jest rozwalony, roztrzaskany albo inne rzeczy. E, cześć! Giń. Tak ty. To jest potwór trzy, nie zapomnijcie. Żeby później wypomnieć mi w komentarzach, że nazwałem go potworem cztery na przykład później. Ale nie, że num numeruję liczbę zabitych potworów, nie, ja, ja po prostu je nazywam. To będzie gatunek potwór trzy, a ile ich zabiłem, to już nie moja sprawa. Później mi to wyliczą i tak na końcu. Oj, wydało się spoiler. Współczuję. Bardzo ważny spoiler. Wcale byście się nie domyślili, że licznik potworów jest na samym końcu. E, pominąłem coś. Dlaczego wam pokazuję drzwi, które są zamknięte, skoro wiem, że są zamknięte? Nie wiem. Tak z przyzwyczajenia. Pokazujemy ludziom, żeby nie mieli wątpliwości. Te drzwi są zamknięte. Także dlatego, tylko dla was. Nie dla nikogo innego. Oczywiście nie wszystkie będę sprawdzać, bo potwory na przykład. Zdobyłaś szczypce. Do czego mogą być przydatne szczypce? Odrobina logicznego myślenia i wszystko się wyjaśni. Ale tuż po tym, jak przeczytamy to coś. Tę ulotkę.
Piekarnia Helen. Ciekawe czemu Helen. Bo dosyć oryginalna nazwa. Uważajmy na te potwory typu pierwszego. Dokładnie, potwory typu pierwszego. O. Oczywiście twórcy je nazywali w swój sposób. Ten na przykład potwór typu pierwszego to jest closer. Brzmi jak, nie wiem, zamykacz. O. Ale nie będziemy go tak nazywać, bo ona go nazwała potwór. To będzie potwór. W takim razie. Tak, domyślam się. Nie zrobisz jednak tego automatycznie, mam rozumieć. Tak, muszę kliknąć użyj. No i świetnie, mamy klucz. Zaraz zresztą przeczytamy, do czego służy. Klucz wyciągnięty szczypcami. Czy ona wszystko nazywa e, według genezy tego, no, przedmiotu? Na kluczu jest etykieta. Moje bestsellery. Dlaczego coś mi mówi, że to będzie w takim razie w bibliotece? No, tak trudno. No, hello. A przejdę obok was. Nie wiem dlaczego. Nie, wracamy. Licznik zabicia potworów dwa musi być coraz większy. Mogę się tak taktycznie cofać jeszcze przed nimi. Podczas ude... Ała! Uderzania. No ty niedobry potworze! Giń! A tamten wstanie zaraz. Jak go nie przydetam. Tamtego! Tamtego! Nie tego! Kobieto! W ogóle powiedzielibyście, jakiej, jakiego koloru są te potwory, bo ciężko mi sklasyfikować ten kolor. Naprawdę. Stanowczo. Wszystkie kobiety, które znają się na kolorach, proszę powiedzieć, jakiego to jest koloru. E, cześć. Papa. Potwór typu pierwszego. A dlaczego ich nie biję? Bo są ciężkie do zabicia. Tak bardzo. O, teraz to użyła z automatu. Nie wiem, dlaczego jej się nagle... Kiedy ma swoje widzimisię, to ona użyje tego, kiedy trzeba. Zdobyłaś naboje do pistoletu. No i zagadka pierwsza.
Ech, tutaj jest tragedia. O. O, tego już na przykład nie przetłumaczyli. Fajnie. Zagadka po angielsku. I od razu wam mówię, że nie zamierzam jej e, ro robić tak trochę. Bo to jest... Był, graniczy dla mnie przynajmniej z cudem. Jak widzicie, tu są książki Szekspira. I w czym jest problem z tą zagadką? Zobacz. Nie jestem tak sentymentalna jak Romeo i Julia. Już, już się skapnęliście? Trzeba znać i przeczytać wszystkie książki Szekspira. I to nie jest tak, że są do przeczytania tutaj. Po prostu zagadka podpowiada, w jakiej kolejności macie je ułożyć tu, w regale, na poziomie trudnym. Ale że zagadka jest po angielsku, plus nie czytałem Szekspira, będę zmuszony do używania solucji. I już wiecie, dlaczego Bungo no, chciał grać jednak na normalnym poziomie trudności zagadek, a nie na trudnym. Bo trzeba znać Szekspira, no. Oczywiście, gdybym był mądry, sprawdziłbym przed... Mm, mm, przed rozpoczęciem nagrywania, jaka jest kolejność tego zamka. Ale że jednak tak wyśmienitego umysłu nie miałem, to będę musiał to zrobić właśnie teraz, przy trzynastej minucie filmu. E, jak to? Zagadka? Nie, ja chciałem kliknąć w zamek. Dziękuję. No i tu macie kod. A jaki? Dowiecie się w następnym odcinku.